Co się stało, Marcyś?
Wypierdal.
Berni, nie ruszaj go. Co się stało? Co ci dali?
Taki zajebany rower, aż tu nie ma ślub. Miałam dostać książkę, wszystko miałam dostać, kurwa nie ma nic.
I co teraz? Daj mi spokój. Teraz spokój, spokój, kurwa. Wypierdalaj. Wypierdalaj, wypierdalaj. I cóż ma to kurwa teraz? I chuj kurwa, mam na ciebie wyjebane. Wyjebane masz ty pizdo, to masz kurwa, masz. Ty psiaro jebana. Psiaro kurwa, psiaro, to masz, a masz, a masz ty pedałko.
Gosia, obiad.
Malwina, do sąsiadów przyjechał Mikołaj. Co ty to tam widziałaś?
Kurwa, ja myślałam, że on saniami, a kurwa autem on jeździ, ten Mikołaj.
Está bien, tío con miedo, eh.
Kurwa, ten znowu z tymi robakami, no ja cię pierdolę. Zabieraj to kurestwo i dzwoń po kebaba, kurwa.